Saper wojskowy, to powiem, kochani, idzie naprzód przed samochodem i rozbraja bomby. Amunicję rozbraja inaczej. Ja w saperce nie służyłem, ja służyłem w samochodówce, bo podwoziłem dla saperów, którzy składali na rzekach mosty, pontony i tak dalej. Ja tylko służyłem w samochodówce. Następne pytanie, proszę.
A czołgiem jeździłeś?
Czołgiem tak.
Ciekawe jakim?
Polskim.
Czego major nie nagrywa filmików?
Czemu nie nagrywasz?
Czego nie nagrywasz filmów?
Nagrywam. Tylko nie. Będą dzisiaj nagrane. I ogółem chciałem was serdecznie pozdrowić. Tych widzów złych i dobrych. Wszystkie panienki, które chcą oglądać mnie. Was serdecznie pozdrawiam.
O, tutaj mam, przepraszam, przerwę ci. Niech Krzysztof opowie o tym słynnym Sylwestrze z Michałem Wiśniewskim w Ich Troje.
A, o Ich Troje zespole, tak?
Tak, na Sylwestrze, tak? Tak.
A ty byłeś tam?
One u mnie byli, zespół ten, Ich Troje. One tu mieszkają niedaleko. Ja ci powiem, majorze. One mieszkają na, nie powiem na jakiej ulicy, ale jak chcecie wiedzieć, ja powiem, na Miodowej, niedaleko stąd. Ale przepraszam bardzo, adres to tylko do wiadomości mojej. Ja prosiłbym was o
Co ty tak machasz?
wycięcie adresu, panie Pawle i panie Natalku, nie podałeś na YouTubie, że ja powiedziałem dobrze? Bo ochrona danych to jest. Ale one mieszkają blisko tutaj. To jest zespół bardzo dobry. To jest zespół, który poznałem ich ze strony bardzo dobrej. To są ludzie uczciwi. Śpiewają piosenki różne. I białoruskie, i polskie, i ukraińskie, i norweskie, i po jakiemu chcesz języku śpiewają. I po cygańsku nawet. I po chorwacku nawet umieją śpiewać. I za niedługo zaproszę ich do świetlicy, tam gdzie ja chodzę, do swojej kobiety, tam jest świetlica duża i one tam będą występować.
Tylko ja muszę uzgodnić <clears throat> ze swoją przełożoną
Do Tereski.
i wtedy one będą zaproszeni tam. Będą występować, będą grali.
Powinniś się ukuć dobrze.
Wezmę od majora kamerę i nagram.
O, już tam.
Nagram.
Chcą, żebyście zaśpiewali coś.
Co będziemy śpiewać?
Lombard Białostocki 3 złote. Panie Kononowicz przypomina, że ma pan ofertę kupna za kamerę Tomsonic. Pozdrawiam.
A co one chcą, żeby
Sony?
Coś zaśpiewać, no.
zaśpiewać?
To jest Sobik? Moja kamera jest Sony. I to moja jest prywatna. Tam.